Witajcie, ja jestem Doknes, a to kolejny odcinek z mapki od widzów. Przypominam wam, że możecie wysyłać swoje mapki na mojego fanpage'a, którego swoją drogą polubcie. Tak, ty wchodzisz i lubisz jego fanpage'a. Teraz! Mam nadzieję, że dobijemy 1000 lajków na moim fanpage'u, ponieważ jest dopiero pół tysiąca. No, ledwo. Więc tak, dzisiaj mapę nadesłał Steve'ek. No okej, Steve to są, wiecie, ci biedni gracze, co nie mają kont premium, nie? Nie no dobra, żartuję. Nie kategoryzuję. Ja na moim serwerze też nie ma skinów, do którego IP macie w opisie, właśnie. Dobra, koniec reklam. Znaczy nie w opisie, tylko w komentarzu. Zasady. Graj na poziomie easy. Okej, mistrzu. Poziom easy włączony, nie cheatuj. No zastanowię się, nie niszcz bloków. Jak nie będzie bugów, to okej. Nie używaj minimapy. No kurczę, zapomniałem zainstalować. Graj na poziomie... Czy masz mnie za idiotę? Przecież widzę, że tutaj... Ojeju, dobra. Wyłącz czat. No to chyba raczej oczywiste, bo tutaj widzę, że jest niezły spam. No i dobrze. No to lecimy. Mamy skrzynki, bierzemy steaka. Tutaj też jest steak. No i idziemy. Co tu jest? Labiryncik, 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 labiryncik. No kurczę, nie podoba mi się to. Jak to powiedział pewien pan <laughs> Szymański. Dobra, nie będę robił promo innego kanału. Jezus Maria. Dlaczego ty tu idziesz? No szczerze to nie wiem. Aha, to mieliśmy tutaj wejść. No dobra, no tam pewnie jest to samo. Więc idziemy, come on. O nie. Ile filmów ma Doknes? Szósty, czwarty. Dzisiaj mamy... Biorę sobie zegarek do ręki. Dzisiaj mamy szósty. Aha, dobra. Czyli to było 2 dni temu. Czyli w takim razie... Ja chyba z tego co pamiętam się patrzyłem, ale come on. Na pewno to nie jest 172, nie? Bo trochę w to... Chociaż w sumie? Dobra, słuchajcie, strzelamy. A, <laughs> no tak, no oczywiście. Coś mi się wydaje, że... A to jest trudne, no. Ja nie wiem, ile ja mam filmów, no skąd ja mam to wiedzieć? Moje mięsko, oddawaj to, głupi przycisku, ty. Ała, dobra, odegrał się. Nieważne, w ogóle sobie włączymy audio, bo... Może są jakieś ciekawe efekty dźwiękowe, a ja... Aha, dobra, audio mi nie działa, bo mam niestety źle ustawione słuchawki. Nieważne. Wiecie co, będziemy lecieć wszystko po prostu po kolei. To jest taki... O, udało się. Tutaj możesz niszczyć. Musisz zrobić diamentowy miecz. Okej. O kurczę. To mi się podoba, to mi się podoba, panie Steve'ek. Nie powiem.
Jest bardzo fajnie, więc zbieramy drewno. A może to jakaś podpucha? Co? Może zaraz mnie wyśmieje typu: o nie, był regulamin. Nie mogłeś tego zrobić. Doknes, co ty zrobiłeś? No dobra, no to bierzemy teraz drewno. Robimy sobie crafting table, stawiamy tutaj, żeby światełko było takie ładne, o. <laughs> Robimy kilof, oczywiście podstawowy. Aha, no tak. Najpierw niszczymy kobla, potem sobie zrobimy piecyk. Okej. No to słuchajcie, to jak już mam trochę czasu, to wam powiem tak, że to, co się dzieje ostatnio na moim kanale, to jest coś wow. Niedługo chyba jakiś specjal z okazji 10 tysięcy widzów w postaci live'a, mam nadzieję. Dobra, mam to już zrobione. Teraz czas na kilof kamienny. Kurczę, i takie mapy macie mi wysyłać, to znaczy takie pomysłowe, które wnoszą coś nowego do serii. Bardzo bym o to prosił. Find the button było, teraz jakiś quiz, jakieś cuda, nie widzę, jakieś zadania. Super to jest, naprawdę jaram się mega teraz tą mapą. Nie jest zła, jest dobra. Więc do pewnego youtubera, który ostatnio mi mówił, że ej, te mapy będą słabe. I co, widzisz to? Są dobre, są bardzo dobre. Dobra, nieważne. Nie będę mówił ksywkami, bo zaraz będzie <gasps> wielka drama, wielka drama alert. No dobra, już mamy dwa żelaza. Pozwolę sobie zrobić patyki, gdyż będzie nam to potrzebne do stworzenia pełnego kilofa, mister prezydencie. Jakbym się uparł, to w sumie mógłbym to zniszczyć, ale dobra, nie wiem, co dalej będzie. Może dalej będzie obsydian, nie będę w dupie. Więc no, wolę już zrobić ten żelazny. Okej. Aha. Aha. Ale super. Dobra, już wiem, po co ten mieczyk. No i mówiłem, że jednak się przyda. No, nikt mi z was nie wierzył. Kurczę, fajny pomysł w ogóle. No dobra, no wbijamy tam. Jezus Maria! Już wiem, jak się będzie nazywał <laughs> ten odcinek. Twórca troll albo coś takiego, nie? Bo... No nie, no kały, kały. A dobra, po prostu przejdźmy na chama. Nie będziemy ich zabijać, bo nie chce mi się. Okej. Gdzieś się tu zblokowałem. Halo, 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 sorry, musiałem na chwilę wyciszyć mikrofon. To pewnie nie wytnę, bo zapomnę. Także... Jezus Marias! Jezus Marias! Aha. To ten, no był se fajny parkour. Głupia ty owco, owco, Boże. Nie, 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 nie wychodźcie teraz tutaj. Och, damn, dlaczego ja wszystko psuję? No dobra, zrobimy tak.
Po prostu się tam dobudujemy, no. Come on, no na chama, no. Było, że nie można niszczyć, ale nie było, że nie można stawiać. Dlatego też wykorzystam lukę <laughs> w regulaminie. O Boże, co niedługo nie będzie seria mapki od widzów, tylko psucie mapek od widzów, albo oszukiwanie mapek. O Jezus, o Boże, o nie. Mówiłem, nie róbcie mi labiryntów. Dejem, to takie nie do zrozumienia? Steve'ek, zawiodłem się na tobie. Zawiodłem się, mogłeś być pierwszym, który mi nie zrobi labiryntu. I co? O nie, no w sumie już były takie jeden, co nie zrobił. Ten Lesza w poprzednim odcinku, ale kurczę, musiałeś to zrobić? Musiałeś mi tak życie utrudnić? Dobra. Więc tak, tutaj chyba akurat zasada prawej strony, nie wiem, czy zadziała. No w sumie powinna zadziałać, bo to tylko wielowarstwowe labirynty. U. Jest! Wygrałem mapę! <laughs> Haha! Słuchajcie, co nie zmienia jednak faktu, że ta mapa była bardzo pomysłowa. Niestety rozwaliłem parkour, więc no niestety! No, <laughs> także czekam na wasze mapki, które poślecie mi na mojego fanpage'a. Patrzcie, jakie mam piękne oczy. No, to jestem ja. Więc trzymajcie się, na razie, no i do jutra. Cześć!